Był późny, spokojny wieczór w niewielkim miasteczku otoczonym lasami. Większość mieszkańców odpoczywała w swoich domach, przygotowując się do kolejnego dnia pracy. Jednak w jednym z mieszkań światło świeciło się dłużej niż zazwyczaj. W tym właśnie miejscu za chwilę miało dojść do wydarzenia, które wstrząśnie lokalną społecznością. Zegar pokazywał kilka minut po 21. Sąsiedzi nagle usłyszeli głośny, przeraźliwy krzyk. Krzyk, po którym zapadła przejmująca cisza. Ludzie zaczęli wyglądać przez okna, nerwowo spoglądając na siebie nawzajem. Nikt nie odważył się jednak wyjść, aby sprawdzić, co się stało. Kilka minut później rozległ się dźwięk policyjnych syren, które rozdarły nocną ciszę. Przed blokiem zebrał się tłum zaciekawionych i przerażonych mieszkańców. Policyjna taśma szybko odgrodziła miejsce zdarzenia od gapiów, a z mieszkania zaczęli wychodzić technicy kryminalistyczni. Po chwili pojawiła się ekipa medyczna, a za nimi prokurator. Z mieszkania wyniesiono nosze, na których przykryte było ciało młodej kobiety. Widok ten wywołał płacz i przerażenie zgromadzonych sąsiadów. Nikt nie był w stanie zrozumieć, jak mogło do tego dojść. Przecież to była taka spokojna dziewczyna, zawsze miła i uśmiechnięta, szeptali między sobą. Tymczasem w tłumie stał mężczyzna, którego twarz skrywała mieszanka bólu i satysfakcji. Wiedział, że to on był przyczyną całego tego zamieszania i choć nikt jeszcze tego nie podejrzewał, nie czuł ani strachu, ani żalu. W jego głowie pojawiła się tylko jedna myśl: nie będziesz moja, to nie będziesz niczyja. Witajcie na kanale KRYMINACJA. Mam na imię Patryk i jestem pasjonatem kryminalnych historii. Jeśli fascynują Was mroczne zagadki i historie pełne tajemnic, koniecznie zostańcie ze mną. Subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych opowieści. Klaudia była młodą, 23-letnią studentką psychologii, której życie wydawało się idealnie zaplanowane. Ambitna, inteligentna i bardzo lubiana przez znajomych oraz profesorów, szybko zdobywała sympatię otoczenia. Miała jasno sprecyzowane cele: ukończenie studiów z wyróżnieniem, a następnie kariera terapeutyczna, pomagająca innym odnaleźć równowagę w życiu.
Tomasz natomiast był starszy o kilka lat, 27-letni informatyk o silnej osobowości, z niezwykłym talentem do nowych technologii. Pracował w cenionej firmie informatycznej, a jego pewność siebie i charyzma sprawiały, że łatwo nawiązywał znajomości, zwłaszcza z kobietami. Klaudia i Tomasz poznali się przypadkiem podczas imprezy u wspólnych znajomych. Tomasz od razu zauważył ją w tłumie, uśmiechniętą, pełną energii dziewczynę o jasnych, falujących włosach i dużych, błękitnych oczach. Od tamtej chwili nie mógł oderwać od niej wzroku. Po krótkiej, sympatycznej rozmowie wymienili się numerami telefonów. Wkrótce zaczęli się spotykać coraz częściej. Tomasz szybko zdobył zaufanie Klaudii swoją opiekuńczością, poczuciem humoru oraz dojrzałym podejściem do życia. Klaudia czuła się przy nim wyjątkowo, jak nigdy wcześniej przy nikim innym. Ich związek rozwijał się dynamicznie. Szybko zaczęli spędzać ze sobą niemal każdą wolną chwilę. Wspólne spacery, wypady za miasto, romantyczne wieczory spędzone przy kolacji. Wszystko to sprawiało, że ich relacja stawała się coraz głębsza. Przyjaciele i rodzina postrzegali ich jako idealną parę, której nic nie może zagrozić. Z czasem jednak zaczęły pojawiać się pierwsze znaki ostrzegawcze. Tomasz zaczął wykazywać przesadną zazdrość. Najpierw były to niewinne pytania, subtelne aluzje, ale szybko sytuacja zaczęła się zaostrzać. Przeglądał telefon Klaudii, analizował jej wiadomości, wymagał szczegółowych raportów, z kim i gdzie była. Potrafił pojawić się niespodziewanie na uczelni tylko po to, by sprawdzić, czy rzeczywiście spędza czas tak, jak powiedziała. Klaudia zaczęła odczuwać niepokój, choć początkowo próbowała go ignorować, tłumacząc sobie, że Tomasz po prostu bardzo ją kocha. Jednak sytuacja stawała się coraz trudniejsza. Tomasz zaczął wymagać, aby Klaudia ograniczyła kontakty ze znajomymi, szczególnie z mężczyznami. Awantury zaczęły pojawiać się coraz częściej. Każde spojrzenie Klaudii w stronę innego mężczyzny wywoływało u niego wybuch złości. Wkrótce zazdrość Tomasza stała się nie do zniesienia. Każdy dzień przynosił nowe ograniczenia.
Klaudia nie mogła spokojnie korzystać z telefonu, wyjść na spotkanie ze znajomymi, ani nawet swobodnie rozmawiać z rodziną. Tomasz osaczał ją swoją kontrolą, a jej życie stopniowo zamieniało się w koszmar. Zaczęła rozważać zakończenie tej toksycznej relacji, ale każda próba rozmowy kończyła się dramatycznymi scenami, w których Tomasz manipulował nią emocjonalnie, grożąc, że bez niej nie będzie potrafił żyć. Klaudia czuła się bezsilna i uwięziona w emocjonalnej pułapce. Klaudia w końcu zdecydowała się zerwać z Tomaszem. Pewnego chłodnego, jesiennego wieczoru zaprosiła go do swojego mieszkania, by raz na zawsze zakończyć toksyczną relację. Podczas rozmowy próbowała zachować spokój, jasno i stanowczo tłumacząc, że ich związek nie ma przyszłości, a dalsze jego utrzymywanie przyniesie im obojgu jedynie więcej cierpienia. Tomasz początkowo wyglądał na oszołomionego, jakby nie docierały do niego słowa Klaudii. Zaczął prosić ją, niemal błagać, by dała mu jeszcze jedną szansę. Opowiadał o tym, jak bardzo się zmieni, obiecywał terapię i wszelkie możliwe działania, które mogłyby ją przekonać. Kiedy jednak Klaudia stanowczo odmawiała, coś w nim pękło. Jego głos zaczął się zmieniać, błagania zamieniły się w groźby. Tomasz zaczął krzyczeć, zarzucał Klaudii zdradę, niewierność i bezduszność. Groził, że jeśli go zostawi, zrobi coś strasznego, albo sobie, albo jej. Klaudia była przerażona. Jej serce biło szybciej, ręce zaczęły się trząść, ale zebrała się na odwagę i stanowczo kazała mu wyjść. Tomasz wyszedł, ale wcale nie zaakceptował jej decyzji. Przez następne dni Klaudia żyła w nieustannym strachu. Jej telefon ciągle dzwonił. Wiadomości od Tomasza były pełne emocjonalnych manipulacji, błagań przeplatanych groźbami. Z dnia na dzień stawał się coraz bardziej natarczywy. Zaczynał pojawiać się niespodziewanie w miejscach, gdzie przebywała. Przed uczelnią, w kawiarni, w której często bywała z przyjaciółkami, a nawet pod jej domem. Klaudia próbowała ignorować jego zachowania, licząc, że Tomasz z czasem się uspokoi. Jednak on nie ustępował. Zaczęły pojawiać się anonimowe listy i e-maile do jej przyjaciół oraz rodziny, w których Tomasz oczerniał ją, przedstawiając siebie jako ofiarę.
Sytuacja stawała się coraz bardziej nieznośna, a Klaudia z każdym dniem odczuwała większą presję psychiczną. Po kilku tygodniach, próbując odzyskać spokój, Klaudia poznała Pawła, spokojnego, zrównoważonego studenta prawa, który bardzo szybko zauważył, że coś jest nie tak. Ich znajomość szybko przerodziła się w bliższą relację, pełną wsparcia i empatii. Paweł pomagał jej przetrwać trudny czas, słuchał, doradzał i zapewniał o swoim wsparciu. Gdy Tomasz zorientował się, że Klaudia spotyka się z kimś nowym, jego obsesja nabrała jeszcze mroczniejszego charakteru. Zaczął wysyłać groźby pod adresem Pawła, anonimowe telefony do jego rodziny. Próbował zniszczyć jego reputację na uczelni i w mediach społecznościowych. Tomasz, czując, że traci kontrolę, coraz bardziej zaczął się pogrążać w swoich obsesyjnych myślach. Paweł nie dał się jednak zastraszyć. Pozostał przy Klaudii, starając się zapewnić jej poczucie bezpieczeństwa. W międzyczasie Tomasz, całkowicie pogrążony w swojej chorobliwej zazdrości, zaczął szczegółowo planować swój ostatni, dramatyczny krok. W jego głowie zaczęły pojawiać się najczarniejsze myśli, które powoli przekształcały się w konkretny, przerażający plan zemsty. Tomasz był przekonany, że skoro Klaudia nie chce być z nim, to nigdy nie pozwoli, by była z kimkolwiek innym. Tego chłodnego, deszczowego wieczoru Tomasz czekał przed drzwiami Klaudii zdecydowanie za długo, zanim zdecydował się zapukać. Gdy Klaudia otworzyła drzwi, poczuła nieprzyjemny chłód i napięcie bijące od Tomasza. Był blady, a jego oczy wydawały się puste, jakby nie spał od kilku dni. Klaudia wpuściła go do środka, starając się ukryć narastający strach. Usiedli przy stole w kuchni. Początkowo rozmowa była spokojna, choć wyjątkowo chłodna i napięta. Tomasz mówił cicho, niemal szeptem, próbując przekonać Klaudię, że ich związek nadal ma sens, że powinni dać sobie jeszcze jedną szansę. Klaudia stanowczo odmówiła, wyraźnie podkreślając, że to już definitywny koniec. Atmosfera nagle się zmieniła. Tomasz, który do tej pory był spokojny, zaczął się nerwowo wiercić na krześle. Jego oddech stał się szybki, nieregularny. Głos mu drżał, a spojrzenie stało się coraz bardziej agresywne. Zaczął oskarżać Klaudię, że zniszczyła mu życie, że przez nią jest wrakiem człowieka.
Krzyczał, gestykulował gwałtownie, a każde jego słowo było przesycone gniewem i desperacją. Klaudia, czując realne zagrożenie, próbowała wstać od stołu, by zakończyć rozmowę. Wtedy Tomasz chwycił ją mocno za nadgarstek, uniemożliwiając ucieczkę. Dziewczyna próbowała się wyrwać, zaczęła krzyczeć, błagając go, by się uspokoił i zostawił ją w spokoju. To jeszcze bardziej rozwścieczyło Tomasza. W przypływie furii Tomasz zauważył kuchenny nóż leżący na blacie. Bez chwili wahania sięgnął po niego i skierował go w stronę Klaudii. Przerażona dziewczyna krzyczała, błagała o życie, próbując uniknąć ciosów. Ale Tomasz, zaślepiony obsesją i wściekłością, nie słyszał już niczego. Zadał jej kilka szybkich, brutalnych ciosów. Krzyk Klaudii przeszył ściany mieszkania, docierając do uszu przerażonych sąsiadów. Kiedy dziewczyna osunęła się na podłogę, z jej ust wydobył się cichy jęk bólu. Tomasz stanął nad nią, oddychając ciężko, trzymając w dłoni zakrwawiony nóż. Jego oczy zaczęły się powoli otwierać na to, co właśnie zrobił. Patrzył z przerażeniem na Klaudię, która nieruchomiała coraz bardziej. Jej oczy powoli traciły blask. Z przerażeniem upuścił nóż na podłogę. Chwilę stał jak sparaliżowany, nie wierząc w rzeczywistość, która właśnie go dopadła. Nagle, ogarnięty panicznym strachem, rzucił się do drzwi, zostawiając za sobą Klaudię, bezbronną i bez życia. Tymczasem sąsiedzi, którzy słyszeli przerażające krzyki, już dzwonili na numer alarmowy. W ciągu kilku minut mieszkanie Klaudii wypełniło się policją, ratownikami medycznymi i technikami kryminalistyki. Jednak dla młodej kobiety było już za późno. Jej życie zostało brutalnie zakończone przez mężczyznę, którego kiedyś kochała, a który teraz uciekł przed odpowiedzialnością za swój czyn, próbując ukryć się przed wymiarem sprawiedliwości. Jego obsesja doprowadziła do tragedii, która na zawsze zmieniła życie wielu osób. Tomasz wybiegł z mieszkania Klaudii w panice, z sercem bijącym tak mocno, że niemal czuł ból w klatce piersiowej. Przemierzał ulice miasta w szoku, próbując desperacko ułożyć w głowie to, co właśnie się wydarzyło. Jego oddech był urywany, nogi drżały, a w głowie pulsowała jedna myśl. Jak do tego doszło?
Był przekonany, że jeszcze przed chwilą chciał jedynie porozmawiać, że to miał być koniec, ale nie taki. Nigdy nie taki. W tym samym czasie policja na miejscu zbrodni rozpoczęła szczegółowe dochodzenie. Sąsiedzi, wciąż przerażeni i zszokowani, opowiadali funkcjonariuszom o krzykach i awanturach, które od jakiegoś czasu coraz częściej dochodziły z mieszkania Klaudii. Prokurator osobiście nadzorował działania techników kryminalistyki, nakazując zabezpieczenie wszystkich możliwych śladów. Każdy drobiazg mógł być kluczowy w ustaleniu sprawcy i przebiegu zdarzenia. W trakcie przeszukania mieszkania szybko znaleziono nóż, narzędzie zbrodni. Odciski palców nie pozostawiały żadnych wątpliwości. Policja od razu zaczęła łączyć fakty i przesłuchiwać znajomych oraz rodzinę ofiary. Bardzo szybko wyłonił się obraz relacji pełnej obsesji, kontroli i toksycznej zazdrości, która nieuchronnie prowadziła do tragedii. Poszukiwania Tomasza ruszyły natychmiast. Jego zdjęcie i opis pojawiły się w mediach, a każdy patrol policyjny w okolicy został postawiony na nogi. W międzyczasie sam Tomasz ukrył się w opuszczonym domu na obrzeżach miasta, z dala od świateł i ludzi. Spędził tam noc, drżąc z zimna i przerażenia, z głową pełną chaotycznych myśli. Zaczął zdawać sobie sprawę, że nie ma już odwrotu, a jego życie właśnie się skończyło. Następnego ranka, zziębnięty i wyczerpany, Tomasz zdecydował się zadzwonić do swojej matki. W krótkiej, chaotycznej rozmowie powiedział jej, co zrobił, błagając o wybaczenie. Kobieta, kompletnie załamana i zszokowana, przekonała syna, że jedynym wyjściem jest oddanie się w ręce policji. Tomasz, który był już u kresu sił, zrozumiał, że nie ma innego wyjścia. Tego samego dnia, około południa, Tomasz zgłosił się na najbliższy posterunek policji. Wyglądał jak cień człowieka, był blady, z podkrążonymi oczami i trzęsącymi się rękami. Policjanci zatrzymali go bez słowa, wiedząc doskonale, z kim mają do czynienia. W trakcie pierwszego przesłuchania Tomasz przyznał się do wszystkiego, szczegółowo opisując przebieg zdarzenia, swoje emocje oraz motywy, które nim kierowały.
W całym mieście informacja o jego zatrzymaniu rozeszła się błyskawicznie. Mieszkańcy byli wstrząśnięci tym, jak daleko zaszła zazdrość i obsesja młodego mężczyzny. Wszyscy współczuli rodzinie Klaudii, która musiała zmierzyć się z ogromną tragedią. Jednocześnie ludzie zastanawiali się, jak to możliwe, że nikt wcześniej nie dostrzegł skali zagrożenia, jakie stanowił Tomasz. Śledztwo było dopiero na początku swojej drogi, ale dla społeczności lokalnej i rodziny Klaudii już było jasne, że żadne dochodzenie, żaden wyrok nie zwróci im ukochanej osoby, której życie brutalnie przerwała obsesyjna zazdrość. Rozpoczął się proces Tomasza. Sala sądowa była wypełniona po brzegi. Rodzina Klaudii, ich znajomi, dziennikarze oraz mieszkańcy miasteczka. Atmosfera była napięta, pełna emocji, bólu i oczekiwania na sprawiedliwość. Gdy Tomasz pojawił się na sali rozpraw, wszyscy oczy skupione były na nim, na człowieku, który zniszczył tyle istnień. Wyglądał inaczej niż przed tragedią, zmęczony, wychudzony, ze wzrokiem wbitym w podłogę. Podczas pierwszego przesłuchania prokurator szczegółowo przedstawił zarzuty. Brutalne morderstwo z premedytacją, prześladowanie oraz wielomiesięczne znęcanie się psychiczne nad ofiarą. Każde słowo wypowiedziane na sali odbijało się echem w sercach bliskich Klaudii, przywołując na nowo całą tragedię. Świadkowie kolejno zeznawali, opowiadając z trudem o tym, jak stopniowo Klaudia zmieniała się pod wpływem relacji z Tomaszem. Największe emocje wzbudziło zeznanie matki Klaudii, która ze łzami w oczach mówiła o ostatnich rozmowach z córką, o strachu, który widziała w jej oczach, ale który Klaudia za wszelką cenę próbowała ukryć. Psychologowie i psychiatrzy, powołani przez sąd, przedstawiali wstrząsające opinie na temat osobowości Tomasza, jego niebezpiecznej obsesji, skłonności do manipulacji oraz emocjonalnej niestabilności. Każde zdanie ich zeznań jeszcze bardziej uświadamiało wszystkim, jak tragiczne i nieuniknione było to, co się wydarzyło. Tomasz w trakcie procesu wyglądał jak cień dawnego siebie. Kiedy przyszedł moment jego przesłuchania, drżącym głosem opowiedział swoją wersję zdarzeń.
Przyznał się do wszystkiego, mówiąc, że nie kontrolował swoich działań, że był zaślepiony przez zazdrość i desperację. Prosił o wybaczenie, choć zdawał sobie sprawę, że na nie nie zasługuje. Rodzina Klaudii, siedząca w pierwszym rzędzie, słuchała tego wstrząśnięta i zrozpaczona. Łzy płynęły po ich twarzach, a dłonie zaciskały się w bezsilnej rozpaczy. Wiedzieli, że nic już nie przywróci życia Klaudii, ale mieli nadzieję, że sprawiedliwość zostanie wymierzona. Po kilku dniach emocjonalnych przesłuchań i prezentacji dowodów nadszedł dzień ogłoszenia wyroku. Sala sądowa ponownie była pełna ludzi. Sędzia powoli i stanowczo odczytał wyrok. Tomasz został uznany winnym wszystkich zarzucanych mu czynów i skazany na karę 25 lat pozbawienia wolności. W sali zapadła cisza, przerywana jedynie cichym płaczem matki Klaudii i westchnieniami ulgi tych, którzy bali się, że sprawca mógłby uniknąć pełnej odpowiedzialności. Tomasz wysłuchał wyroku z pustym wzrokiem, bez emocji na twarzy, jakby pogodził się ze swoim losem. Kiedy wyprowadzano go z sali, spojrzał jeszcze ostatni raz na matkę Klaudii. W jej oczach zobaczył ból, którego nigdy nie będzie w stanie naprawić. Wiedział, że ten widok będzie mu towarzyszył już zawsze, jako nieustanne przypomnienie o tym, co zrobił. Minęły miesiące od tragicznego procesu, który wstrząsnął całym miasteczkiem. Życie mieszkańców powoli wracało do pozornej normalności, lecz rany pozostawione przez brutalną zbrodnię wciąż były świeże. Rodzina Klaudii codziennie mierzyła się z bolesną pustką. Nieobecność dziewczyny odczuwało się przy każdym stole, na każdym rodzinnym spotkaniu. Jej pokój pozostał nietknięty, jakby wciąż czekali na jej powrót. Matka Klaudii nie mogła pogodzić się ze stratą córki. Każdego dnia budziła się z poczuciem bezradności i żalu, zastanawiając się, czy mogła zrobić coś więcej, aby uchronić Klaudię przed losem, który ją spotkał. Wspomnienia o córce wypełniały jej dni i noce, przypominając zarówno o radosnych chwilach, jak i o ostatnich dramatycznych momentach. Tomasz odbywał swoją karę w więzieniu, izolowany od świata zewnętrznego, ale nawiedzany przez własne sumienie. Każdego dnia odtwarzał w myślach tę tragiczną noc, próbując zrozumieć, jak doszło do tak potwornej eskalacji jego emocji. Mimo upływu czasu nie potrafił uciec od obrazów tamtej chwili, przerażonych oczu Klaudii i jej błagania o litość, które wtedy zignorował.
Zza więziennych murów Tomasz próbował nawiązać kontakt z rodziną Klaudii, pisząc listy pełne skruchy i przeprosin. Listy te nigdy jednak nie docierały do adresatów. Rodzina nie chciała mieć z nim żadnego kontaktu. Dla nich Tomasz stał się jedynie bolesnym przypomnieniem tragedii, która na zawsze odmieniła ich życie. Wśród mieszkańców miasteczka zrodziła się głęboka refleksja nad tym, jak toksyczne mogą być relacje międzyludzkie. W szkołach i instytucjach zaczęto organizować warsztaty i spotkania mające na celu edukowanie młodych ludzi o zagrożeniach związanych z przemocą emocjonalną oraz obsesyjną zazdrością. Tragiczna historia Klaudii stała się ostrzeżeniem, przestrogą przed tym, jak destrukcyjne mogą być niekontrolowane emocje i relacje oparte na manipulacji i przemocy. Tymczasem Paweł, chłopak, który w ostatnich miesiącach życia Klaudii był dla niej oparciem, długo nie potrafił uporać się z traumą, jakiej doświadczył. Regularnie odwiedzał grób Klaudii, spędzając długie godziny na cmentarzu, rozmyślając nad tym, jak niewiele zabrakło, aby historia potoczyła się inaczej. Obiecał sobie, że nigdy nie pozwoli, by pamięć o niej zniknęła i że zrobi wszystko, by podobna tragedia nie spotkała nikogo więcej. Wszystko to sprawiało, że mimo upływu czasu mieszkańcy miasteczka wciąż żyli w cieniu tych dramatycznych wydarzeń. Każdy z nich, niezależnie od wieku czy sytuacji życiowej, zrozumiał jedną ważną rzecz, że czasem najbliższa nam osoba może okazać się kimś zupełnie innym, niż nam się wydaje. I że warto zawsze reagować, kiedy pojawią się pierwsze niepokojące sygnały, zanim będzie za późno. Historia Klaudii stała się smutnym, ale ważnym przypomnieniem dla wszystkich, którzy ją poznali. Była lekcją, którą każdy z nich zapamięta do końca życia, o tym, jak cenne i kruche jest życie oraz jak łatwo można je stracić, gdy ignoruje się ostrzegawcze sygnały. Ta opowieść dobiega końca, ale refleksja nad nią powinna pozostać z nami na długo. Każdy, kto wysłuchał tej historii, niech zastanowi się nad swoimi relacjami i uważnie przyjrzy się ludziom wokół siebie. Nie pozwólmy, by podobna tragedia spotkała kogokolwiek w naszym otoczeniu. Dziękuję, że byliście ze mną przez cały ten odcinek. Jestem ciekawy waszych przemyśleń. Podzielcie się nimi w komentarzach poniżej. Jakie emocje wzbudziła w was ta historia? Czy znacie podobne przypadki ze swojego życia?
Wasze komentarze są dla mnie bardzo ważne. Jeśli doceniacie moją pracę i chcecie poznać kolejne historie kryminalne, pełne tajemnic i emocji, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału KRYMINACJA i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi opowieściami. Do usłyszenia w następnym odcinku.